No rewela. Jakieś masz włosy przepiękne. Jaki kolor, jaki.
Przypiękne świat, światło dzisiaj takie jest, co?
Takie światło, dobry tekst. Mamy wszyscy. Dzisiejszy temat będzie marchewkowy.
Ja mówię wam na kwiat.
To za kwiat.
Nie wiem, mówię na to serduszka.
Serduszka, ale cudowne.
Takie, takie ma list. Nie znam nazwy, ale to są serduszka.
Piękne, ale śliczne.
Wczoraj zakisiłam.
Jeszcze taki ten.
Brawo, Ania. Dlaczego powinniśmy codziennie jeść marchew? Dlaczego powinniśmy pić dwie szklanki, a szklankę to musowo dziennie? Cześć, chłopaki! Renia, czy ty robiłaś przez cały tydzień różne soki? Aldona, Aldona, nowa dziewczyna do nas do, zmierza. Piękny. Aldona była na moim koncercie w Gnieźnie.
Jak można się nudzić, jak można
Ja jest, a to kuchnia!
Ale jaki ładny kolor, taki owocowy, taki limonka.
marudzić, że świat jest smutny, że jest źle.
Jestem z Kleszcze, ja jestem z Kleszczewa. To
Była u nas w tym, w Andruszkowicach, w Stodole.
<clears throat> I była też u nas w Andruszkowicach, jak w stodole podawałyśmy śniadanie, prawda? O Boże, no to wspaniała wyciskara.
Philipsa takiego.
O, omega.
Ekstra! My dzisiaj robimy soki w kolorze pomarańczowym, ale jeżeli masz coś innego, to rób co innego. Ważne, żeby na śniadanie jeść soczek, żywo tłoczony soczek. Pomału zaczynamy robić. O, proszę bardzo, już tutaj nasza śliczna Renia, nasza pani domu z lat pięćdziesiątych, wzór cnót domowych i wychowania dzieci. Nie wiem, czy ktoś, już zaczynamy ciąć.
Beta karoten. No właśnie.
Tak, dzisiaj będzie soczek z marcheweczki, z jabłuszka.
Jeszcze raz.
O, ja tu pokażę, tutaj Jacuś naobierał, proszę. Jabłuszka, cytrynka będzie, no żeby było bardzo witaminowo. No i imbirek dodamy, żeby było antyzapalnie, to już wszyscy wiedzą, prawda? Dlaczego marchew? Mar- ja rozumiem, że chłopaki robią ten sok dzisiaj. Mamy maszyny do roboty. Max Gerson był taki pan na początku, przed wojną, drugą wojną, był lekarzem i on miał straszne migreny. Max Gerson. Gerson tak jak ten malarz polski. Maksymilian Gerson. I wiecie co? I on miał takie migreny, że dwa, trzy dni w tygodniu musiał zamykać się w ciemnym pokoju I nie mógł nic pisać, czytać. Był tylko, usłyszał, że sok jabłkowy i marchewka, sok marchewkowy, da mu chyba możliwość jakąś przetrwania i zrobił sobie taką dietę, że pił tylko sok z jabłka i z marchewki. E, pił około tam dwóch tygodni ten sok, super Ania, i e, przeszła mu migrena, że zaczął to przepisywać na receptę ludziom, którzy przychodzili do niego do szpitala. On był lekarzem normalnie w szpitalu. I wyobraźcie sobie, że przychodzi do niego kobieta, która miała, jak to mówi jego córka, Charlotte Gerson. I wiecie co? I przyszła do niego kobieta, którą leczył na migrenę, a ona powiedziała, że się migrena to w ogóle zapomniała o migrenie, natomiast wyleczyła się z jakichś ciężkich schorzeń, to się nazywało lupus vulgaris. No po prostu on oniemiał, jak to, zrobił jej badania, obejrzał. Przyszła następna osoba po kuracji jabłkowego soku i marchewkowego, taki post, wiecie, kilkudniowy, tydzień, dwa, ludzie zaczęli zdrowieć ze strasznych schorzeń reumatycznych, stawy przestały ich boleć i jakieś ciężkie inne choroby skóry. Czy chłopaki robią sok?
Coś powiedzieć, słyszeliście jeszcze o takiej właściwości soku z marchewki, że ma właściwości przeciwpasożytnicze. Jeżeli dzieci właśnie mają problem z glistami, dużo mam właśnie opowiadało, że nie mogą sobie niczym poradzić i najlepszym panaceum właśnie wypicie dla dziecka, bo dziecko całej szklanki soku nie wypije, ale pół szklanki świeżego soku z marchewki codziennie pół godziny rano na czczo przed jedzeniem. Przez dziesięć dni, później przerwa przez dwa tygodnie, znowu dziesięć dni i znowu dwa tygodnie przerwy, znowu dziesięć dni i po robakach.
Brawo. Grażynka, masażystka jest masażystką Lomi Lomi, różnych masaży mnie masowała. Ale mamy dzisiaj kompanię, co? Przypominam, na YouTubie proszę obejrzeć sobie wykłady Charlotte Gerson. Wspaniałe z podpisami wykłady o marchewce wszystko i o tym, jak jej ojciec leczył ze wszystkich chorób sokiem jabłkowym i marchewkowym.
Pomarańcza.
Jabłuszko, marchew, buraczek, imbir, cytryna i listki mięty.
Wyłącz. Tak?
I woda.
I woda, woda. Super.
I będzie śniadanie.
Ekstra, ekstra. Można dolewać, tak jak już wiecie, jakiś napój sojowy, czy tam ryżowy, że on też tak ładnie umili. Ostatnio robiłaś, prawda? Ale powiem Wam, że nie trzeba aż tak dużo wkładać składników. Można mniej. I wtedy też organizm wchłania, jak coś jest prostsze. Na zdrowie, szable w dłoń. Alinka, co Ty włożyłaś tam?
Jabłuszka, cytrynę, imbir i łyżka miodu z wodą.
Okej. Wreszcie jakiś męski element. No, rewelacja. Jesteście cudowni.
Super.
To drugi raz się spotykamy, ale będziemy się spotykać w każdy wtorek, żeby się, że tak powiem, bo to tak zlatuje, no żeby się uczyć. Wszystkim w marchewce jest błonnik. E, błonnik ma to do siebie, że zostaje też gdzieś w naszych jelitach i mamy wspaniały stolczyk alfa, beta, karoten, tak jak mówiliśmy, i on przerabia się w witaminę A, retinol. A jak mamy witaminę A, to mamy piękną skórę. Mało tego, jeżeli my jemy i mamy tą marchewkę w zębach, w ustach, poprawia się ukrwienie, ślinotok większy, lepsze trawienie już w ustach. Przypomnijcie sobie, jak wygląda zając. Tam są takie substancje, które leczą zębie i nie ma próchnicy. No i jedna szklanka dziennie marchewki, no daje po prostu wszystko. Także odżywiając się aminokwasami z marchewki, to tak jakby pił mleko matki. Wyobrażacie sobie? Hello! Jacek, pokaż się, bo tu mąż jest. Jezu, cała rodzina. Powiem Ci, Renia, że coraz piękniejsza jesteś na tych sokach.
Cześć.
Nie wiem, czy mąż wytrzyma to.
Tak?
Kompresję?
O, to jak mąż przyszedł, to ja jeszcze jedną o marchewce powiem rzecz, że sok z marchewki wzmaga witalność spermy.
Wow.
Także są bardziej ruchliwe. Czyli co? Błonnik, beta-karoten, aminokwasy takie jak w mleku matki, aminokwasy takie jak w, naszym, w naszej krwi, zielony sok, chlorofil, też jak krew. Druga krew nasza, marcheweczka.
Super.
Na zdrowie!
Super.
To
Do czyści!
Soczyści.
Słuchajcie, po prostu rozszerzać sobie umysł i korzystać na przykład z takich stron, gdzie jest mowa o raw foodzie, o witarianizmie, o weganizmie, żeby być coraz zdrowszym. O, tu jest mój renifer. Pokaż się mąż. O, brawo, hello! Ale super, wspaniały kolor. Kochani, więc buraczek. A, jeszcze jedno. Burak na serce, ale słuchajcie, co jest jeszcze w marchewce ważne? Już pokazuję. Jak się przetnie marchewkę, oto, to jest, kochani, substancje witamina A, retinol, to wszystko pomaga na oczy. E, substancje marchewkowe. Od zarania dziejów ludzie jedli, pili marchewkę i organizm jej nie odrzuca. Organizm ją przyswaja, więc jak my dołożymy do marchewki jabłko, cokolwiek innego, ale to wszystko jedzie na marchewce, wjeżdża do naszego ciała i po prostu komórka to wchłania, dostajemy witaminę, tę prowitaminę i później wytwarzamy z tego A, retinol i te wszystkie inne substancje. No i jesteśmy zdrowi.
Pierwszy raz mam takiego szejka wymyśliłam. Oprócz owoców, bo prawie nie miałam, kawałek banana, brokuł, kapusta biała, marchewka i cytryna.
Brawo! Jakiś przekaz dla nas powiedz, taki wiesz, duchowy na cały tydzień.
Żebyśmy się kochali i żeby...
Kładziemy ręce na sercu. Możesz, Renia, mężowi położyć za przeproszeniem.
Tak?
I wczujemy się, wczujemy się w siebie, zamkniemy oczy na sekundę, przytulimy się
Jest. Przytulaj mnie.
i powiemy sobie, kocham siebie.
Kocham siebie. Kocham.
Jak kocham siebie, to teraz możemy przekazać miłość dla wszystkich was. Przekazuję dla całego świata, żeby miłość była i otulam wszystkich miłością.
O Boże, dziękujemy Ci, Grażynko, jesteś jak zawsze cudowna. Poczułam
<laughs> No bo właśnie taka od rana jestem w takiej miłości, że chciałam wam też przekazać.
Zielony za tydzień?
Za tydzień zielony, brok- brokuły, kapusta.